Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Trudne czasy. Symulacja jest taka. Nie ma gazu, nie ma prądu. Jesteśmy w mieszkaniu, w domu, w miejscu ewakuacji lub właśnie do tegoż miejsca ewakuacji się udajemy. Musimy zrobić sobie jakąś strawę, ciepły napój, co by się ogrzać, co by podnieść sobie morale. I teraz sposobów jest kilka. Chciałbym dzisiaj Wam przedstawić kuchenkę, która moim zdaniem jest jednym z lepszych wyborów. Mam tutaj kucheneczkę taką składaną, zaraz ją rozłożę, ale dlaczego uważam, że ten typ kuchenki, bo firma jest tutaj kompletnie nieistotna, chodzi o samą konstrukcję. Dlaczego jest najlepsza? Ponieważ najlepsze rzeczy w trudnych czasach to są takie rzeczy, które są wszechstronne. Możemy w tej kuchence palić bowiem drewnem, takim palniczkiem spirytusowym, czy też na denaturat, lub kosteczkami, podpałkami do kominka i tak dalej, i tak dalej. Złóżmy najpierw sobie tą kuchenkę i przyjrzyjmy się samej konstrukcji. Będę mówił o plusach i minusach. Minusem, jak już sami słyszycie i widzicie, jest to, że to wszystko tak się tutaj telepie i hałasuje. Składanie jednak jest banalnie proste. I teraz możemy ją zostawić w ten sposób. Nałożyć sobie tutaj kopułkę i w ten sposób palimy w niej drewnem. Jeśli chcemy natomiast korzystać z takich tutaj podpałeczek, to musimy włożyć to, na to ta miseczka i w miseczkach już możemy układać czy to żel, czy to podpałkę, czy to właśnie takie palące się kostki. Jeśli natomiast chcemy korzystać z tego rozwiązania, to robimy w ten sposób i możemy palić. Mam różową zapalniczkę oraz literek wody. Sprawdźmy teraz, jaki czas jest potrzebny, żeby tąże wodę zagotować. Zacznijmy od palniczka na denaturat. Spójrzcie, całość pali się praktycznie bez żadnego dymu. Zapach jest dość delikatny, także myślę spokojnie w pomieszczeniu można z takiego rozwiązania skorzystać. No tylko ciekawy jestem czasu. Czyli niecałe 25 minut litr wody zaczął się gotować. Warunki są takie, że wiatru praktycznie nie ma, temperatura myślę 7-10 stopni może być dzisiaj, deszczu nie ma, to też na plus. Jeśli będzie cieplej lub pracujecie w pomieszczeniu, to wiadomo, że czas się skróci. Jeśli będzie mróz, wiatr i tak dalej, to czas się wydłuży. Ale 25 minut mniej więcej potrzeba było. Czyli teraz co? Wyłączymy palniczek spirytusowy i sprawdzimy czas na kostce. Wydaje mi się, że będzie dłuższy, ale zobaczymy.
Kosteczka również spala się bez żadnego dymu, praktycznie jest bezwonna, ale ten płomień tutaj wydaje mi się, że jest nieco mocniejszy, czyli czas powinien być krótszy. Zobaczymy. No i elegancko, 25 minut, litr wody zagotowany. Żeby to zrobić, musiałem zużyć dwie kostki. To znaczy ta wypaliła się gdzieś tak w 1/3, no ale zużyć trzeba dwie. To znaczy można ją niby przełamać na pół i tak dalej. To są kostki esbitowskie generalnie. Też żadna reklama, tylko po prostu dla porównania, żebyście mieli. Dobra, zabieramy się teraz za drewno. Spójrzcie, jak to wszystko mocno się pali. Kuchenka ma bardzo dobry cug, no i możemy ją wykorzystywać również jako źródło światła lub awaryjnie światłem pomoc wzywać właśnie. Czyli mamy kolejne zastosowanie do tego typu kuchenki. No jak widać, jest tutaj już cała masa dymu, charakterystyczny zapach, no ale płomień jest dużo mocniejszy, więc wydaje mi się, przełoży się to znacznie lepiej na czas. No i pięknie, niecałe 9 minut potrzeba było, aby ogień z drewna zagotował litr wody. Czyli czasowo ta metoda jest najlepsza, ale jeśli chcemy pozostać w ukryciu, niewidoczni, to całkowicie odpada, gdyż ten dym, ten zapach widać z daleka i jesteśmy jak na widelcu. Te kostki. Ich plusem jest to, że jest niewielki rozmiar, niewielka waga, termin przydatności jest bardzo długi, więc możemy wrzucić to sobie do plecaka ucieczkowego, do torby, trzymać w samochodzie, ale proponuję, aby tych kostek mieć nieco więcej. Z 6 to chyba minimum, no bo jak widzieliście, dwie są potrzebne, żeby zagotować litr wody. Najlepiej wychodzi taki oto palnik. Spirytusowy, ogólnie na mocny alkohol, czy też na denaturat, tylko proponuję, abyście ten mocny alkohol, oj, nie chce się teraz on otworzyć, dobra, się chce. Abyście ten mocny alkohol, czy też denaturat wlewali tutaj przed samym użyciem. Pomimo tego, że tu jest uszczelka, to i tak te procenty gdzieś tam ulatują i przechowywać w tym płyn, no to nie polecam.
Można z tego korzystać w pomieszczeniu, co też jest plusem. Nie ma gazu, nie ma prądu, jest blackout. Wyciągamy sobie taki palnik, bezpośrednio na nim możemy gotować, smażyć i tak dalej, ale można go też właśnie użyć razem z tą kuchenką. Czyli wszechstronność kuchenki jest dosyć duża. Dodatkowo daje ona przyjemne ciepło, zmniejsza ryzyko pożaru miejsca dookoła, ponieważ wszystko mamy tutaj w kupie, że tak powiem. No i dodatkowo możemy mocno to rozpalić, to się pięknie pali i mieć światło ostrzegawcze, czy też po prostu oświetlić sobie jakąś przestrzeń. Także co, jeśli interesujecie się tego typu tematami, chcielibyście być przygotowani, to ta kuchenka ze wszystkich innych, jakie są na rynku, tego typu, uważam, jest najlepszym rozwiązaniem. No i cóż, do zobaczenia!